Got so much weight on my shoulders, enough to knock me out, but I'm still holding the throne.
Jesteśmy na konferencji MasterClass by Gentleman Business Group. Jest to konferencja biznesowa, ale o bardzo mocnym charakterze charytatywnym. W tym roku pomagamy dla Fundacji Liga Superbohaterów, czyli fundacji wspaniałych osób, które pomagają dzieciom, przebierają się za superbohaterów i jeżdżą do szpitali onkologicznych. Jest to bardzo fajne miejsce właśnie po to, żeby się spotkać, porozmawiać z innymi osobami, wyciągnąć jakieś wnioski do siebie, do swojego życia, do swoich firm, dlatego że aktualnie jest tutaj dwieście pięćdziesiąt osób i praktycznie większość z tych osób są to praktycy biznesu, menadżerowie wyższego szczebla, więc naprawdę osoby, które mogą coś powiedzieć o biznesie i mogą dać pewne wskazówki.
Spotkaliśmy się tutaj, żeby po pierwsze posłuchać ciekawych prelekcji biznesmenów szczecińskich, a po drugie poznać się wzajemnie. Jest ponad dwieście pięćdziesiąt osób na dzisiejszym wydarzeniu. Mamy teraz merytorykę, później będzie networking i na pewno będzie ciekawa wymiana doświadczeń.
Konferencja jak najbardziej fajna, możliwość poznania naprawdę dużo fajnych, lokalnych przedsiębiorców tutaj z, z rynku szczecińskiego. W Szczecinie jest mało takich wydarzeń, ja głównie e, na takie konferencje, to raczej Poznań, Warszawa. Jest to fajny zaczątek e, takiego rodzaju konferencji w Szczecinie.
Atmosfera, ludzie, no, na pewno jeśli będzie kontynuacja tego, to, to, to będę chciał się tu pojawić.
Bardzo nam się podoba ta konferencja, w ogóle inicjatywa. Ja jestem bardzo zaskoczona. Mowa o wartościach, mowa o relacjach, mowa o tym, jak łączyć stare z nowym. Poznaje się niesamowitych ludzi. Jestem niezwykle zadowolona, że, że tutaj dzisiaj trafiłam, że miałam taką możliwość.
Niesamowite też jest to, w jaki to jest sposób przekazane. Prosty, czytelny, jednoznaczny i z takim fajnym jajem.
Myśleliśmy, w jaki sposób, w pewien sposób pokazać nasze wartości, jeżeli chodzi o dżentelmenów, jak również pokazać Szczecinowi, że można robić fajnie biznes w taki dosyć luźny sposób. Jestem bardzo mile zaskoczony, że udało nam się to tak fajnie zorganizować. Mamy dużo sponsorów, dużo partnerów. Tą konferencją pokazaliśmy pewnego rodzaju świeżość na rynku szczecińskim. Ona jest troszkę inna, jest bardziej nasza. My się czujemy jak u siebie, jesteśmy trochę bardziej wyluzowani. Tego trochę nam w biznesie brakuje. Ja u siebie w firmie mówię, że potrzebujemy więcej fanu. Myślę, że w biznesie potrzebujemy dużo luzu. W Szczecinie mamy tego sporo.
Ale najważniejsza też jest merytoryka. Ta merytoryka jest. Później mamy after party, także mam nadzieję, że wszyscy się będą doskonale bawić.
Tak naprawdę ja nie sądziłem, że impreza będzie miała y, y, taką skalę. Chłopaki już y, po prostu zajmując się samą promocją tem, tej imprezy dotarli do, do takich y, osób jak Marcin Gortat, Joanna Jędrzejczak, ale licytacja to po prostu odebrała mi mowę, bo, bo ludzie po prostu takie kwoty dawali, że ja nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że, że tak fajnie będą licytowali, ale to, co wydarzyło się na koniec imprezy, voucher e, na udział w misji z nami. Mieliśmy sześć voucherów. Weszło na scenę dziewięć osób. Podeszła jeszcze kobieta, zapytała, czy jeszcze można. I nagle ci ludzie zaczęli masowo z każdej strony wchodzić. No ja nie wytrzymałem, łzy tam poleciały, po prostu to były takie emocje. Jeszcze to, co słyszałem od dżentelmenów na scenie, te, te, te wszystkie słowa, że super robota. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj się pojawili, którzy wsparli naszą fundację. Dzięki tej jednej imprezie my, my przetrwamy yy, jeszcze długo. Że dziękuję.
Ja jestem w ogóle bardzo wzruszony, ponieważ to są drugie już urodziny Stowarzyszenia Gentleman Business Group, które hucznie wyprawiamy, organizując te konferencje. Dajemy praktyków na scenę, którzy następnie dzielą się swoimi doświadczeniami. To, co jest dla nas najważniejsze, to są wartości. My od samego początku stawialiśmy na to, żeby najpierw były relacje, później żeby była etyka, a dopiero później biznes. Spajaczem naszej wizji i tego, żeby te urodziny były naprawdę huczne, było ustalenie, że charytatywność to będzie nasza wartość, którą będziemy promować i nie mogło być inaczej niż to, niż tak, że padło na Ligę Superbohaterów. Nie, oprócz tego, że wspieram Ligę od wielu lat, to jeszcze udało się stworzyć ten event, który również będzie wspierał Ligę bardziej globalnie.